Siemano, z tej strony Arentek, a dzisiaj ponownie pięć lifehacków na wasz telefon. I dziś będą ponownie uniwersalne rzeczy, chociaż z dwie mogą być tak stricte na Samsunga, ale myślę, że sobie poradzicie i również to znajdziecie. Pod ostatnim filmem było tyle łapek, jak będzie tyle, film będzie szybciej. Ostatnie dwa filmy to polecenia telefonów, nie cieszą się popularnością. Oczywiście zapraszam do subskrypcji tego kanału i jak przystało na influencera, wydałem e-booka Jak nie dać się zhakować. Link po prostu jest w opisie i mniej więcej opis, jak kogoś takie tematy interesują. I jak chcecie kolejną markę telefonu bądź trik, z którym nie możecie sobie poradzić lub byście chcieli zobaczyć, komentarze są jak zawsze dla Was. I rozpoczynamy od pierwszej opcji i tutaj ona nie będzie dla każdego, bo jeżeli nie płacicie kartą przez telefon, nie macie jej podpiętej, to ta opcja teoretycznie powinna być wyłączona. Wchodzimy w portfel, jest to aplikacja Portfel Google. Następnie klikamy swój awatar i mamy tutaj takie coś jak ustawienia aplikacji portfel. Schodzimy niżej i te opcje z automatu mogą być włączone. Pierwsza opcja pomaga nam używać tego telefonu, czyli po prostu zbiera o nas dane. Jak mamy problem, to nam pokaże, co możemy zrobić. Więc w pewien sposób nas tam profiluje i przesyła te dane dalej. Myślę, że tego nie chcemy. I druga opcja. Będziemy otrzymywać super, najlepsze, wyjątkowe oferty, promocje i aktualności na temat funkcji portfela. Myślę, że również tego nie potrzebujemy, takich super ofert, tak zwanego spamu. Więc również tę opcję możemy wyłączyć. I tak jak mówię, nie każdy musi mieć to włączone. A jeżeli chcecie korzystać sobie z portfela, to można go zainstalować i dokładnie jest to ta aplikacja. Jeżeli macie taką potrzebę, to bardzo proszę. Ja swojej karty nie podpinam praktycznie nigdzie i unikam takich serwisów, gdzie ta karta jest wymagana. Ale to już nie będę tutaj się rozwodził na ten temat. Każdy ma swój rozum i niech robi jak chce. I teraz pora na kolejną aplikację. Możemy to nazwać w taki sposób. Jeżeli martwicie się o kogoś lub o swoje dziecko, to w taki mniej inwazyjny sposób, bardzo łatwy, możemy sobie tą osobę lokalizować. Powtarzam, jak się martwicie o kogoś, a do czego to wykorzystacie, no to już nikt nie będzie wnikał, ale warto o tym wiedzieć, że taka funkcja jest. Wchodzimy sobie tutaj i mamy udostępnianie lokalizacji. Wchodzimy, zaznaczamy udostępnij lokalizację. I teraz włączamy. Dopóki nie wyłączę, I jak się domyślacie, wystarczy teraz w kontaktach, tutaj gdzie macie zablurowane mam kontakty, odszukać siebie i wysłać sobie tą lokalizację. I dopóki ta osoba tego nie wyłączy, cały czas ta lokalizacja będzie dostępna i będzie pokazywało, gdzie ktoś znajduje się na mapie. I tak jak wspomniałem, używajcie tego z głową i włączajcie to tylko osobom, o które się martwicie. Również wypadałoby o tym poinformować, że takie coś robicie. A jak ktoś chce sprawdzić, czy jakaś inna osoba mu tego nie zrobiła, no to wchodząc w tę opcję będzie miał podgląd, czy ta lokalizacja jest właśnie udostępniana. I jak już tutaj jestem, to pokażemy taki jeszcze jeden kolejny trik związany z mapami od Google'a. Jest tutaj sobie mapa i przeważnie jak chcemy coś w tej mapie zrobić, to bierzemy palce i tak sobie szczypiemy. Nie jest to błędem, oczywiście, że można tak robić, ale jest łatwiejszy sposób. Nie musimy robić tak, szczególnie gdy używamy tego telefonu podczas jakiejś innej czynności. Wystarczy dwukrotnie kliknąć i mapa będzie się przybliżać. Bardzo proste, bardzo łatwe, ale nie każdy o tym wie, więc myślę, że warto o tym wspomnieć. Kolejna opcja i tym razem tak już bardziej dostępna na Samsungu. W innych telefonach może tego nie być, a jak macie jakiś chiński telefon, to zmiana regionu Wam zdejmuje tą blokadę ograniczenia głośności, która oczywiście została nałożona przez naszą po prostu Unię. Wchodzimy w ustawienia, klikamy dźwięk i wibracja, głośność, trzy kropki, prawy górny róg, ograniczenie głośności multimediów. Włączamy i będziecie mieli mniej więcej tutaj. Przeciągamy na maksa. Wychodzimy i wszystkie ograniczenia, które mamy, powinny być zdjęte i szczególnie uważajcie, gdy macie podłączone coś na Bluetooth. Tutaj to ograniczenie również będzie zdjęte. No i telefon teoretycznie powinien być głośniejszy. Niektórzy piszą, że jest głośniej, niektórzy, że nie. Więc jak zwykle widzowie podzielili się na dwie drużyny. Możecie dać znać, w której drużynie jesteście. Jak jesteśmy przy dźwięku, to warto jeszcze wejść tutaj w opcje takie jak dostępność. Wchodzimy sobie w dostępność, wchodzimy w rozszerzenie słuchu, następnie Adapt Sound. Przytrzymujemy, wchodzimy tutaj i sobie patrzymy.
To jest adaptacja dźwięku do słuchu. Jak jesteśmy starsi, no to wiadomo, że ten słuch w jakimś tam stopniu tracimy. I tę opcję możemy do tego użyć właśnie. I chodzi tu mniej więcej o to, że mamy oczywiście w dźwięku różne częstotliwości. I tutaj mamy wysokie częstotliwości. To w wieku trzydziestu lat lepiej słyszymy, więc możemy sobie to wzmocnić. Jak już mamy powyżej trzydziestu, to nie dość, że zwiększymy sobie wysokie, to również i średnie częstotliwości. A jak mamy powyżej sześćdziesięciu, to wszystko musimy zwiększyć. Więc warto sobie tutaj sprawdzić i samemu po prostu przetestować różne opcje, jak również tutaj dopasować nawet sobie ucho do poszczególnych rzeczy. Tutaj mamy preferencje dźwięku, także warto się pobawić, również jak ten dźwięk Was nie zadowala w Waszym telefonie. I tutaj jest oczywiście testowane na Samsungu, ale w innych telefonach po prostu musimy wejść w dostępność i tutaj poszukać tych rzeczy. Sporo jeszcze jest innych rzeczy, co warto się nimi zainteresować, ale to w kolejnych odcinkach, także oglądajcie oczywiście. Bo tu jest jedna taka opcja, gdy dotyczy się rozszerzenia słuchu. Gdy mamy podłączone jakieś rzeczy typu słuchawki i włączymy tę opcję, zostawimy telefon na przykład gdzieś tutaj na biurku, odejdziemy, to w słuchawkach będziemy wszystko słyszeć, co ten telefon zbiera. Możecie to znać, możecie nie znać, ale zostawiam to jako ciekawostkę na kolejny film, na który Was oczywiście jak zawsze serdecznie zapraszam. I kolejna opcja, którą warto sprawdzać. Szczególnie gdy macie podejrzenie o zhakowaniu. A jak już wspominam o zhakowaniu, to w opisie zostawiłem pewien e-book. Możecie spojrzeć, jak chcecie i jesteście zainteresowani takimi tematami. W e-booku oczywiście są instrukcje krok po kroku, jak co robić i nawet są screeny i wrzuciłem tam na chińskim telefonie. Na Samsungu na pewno sobie też poradzicie, ale wracając do tematu, jak jesteśmy w aplikacjach, warto wejść tutaj trzy kropki i sprawdzić dostęp specjalny. I teraz pierwsza opcja, dostęp do wszystkich plików. I tu możemy zobaczyć, które aplikacje mają dostęp do naszych wszystkich plików w telefonie. Aplikacje tutaj wyróżnione mogą odczytywać, modyfikować i usuwać nasze pliki na telefonie. Zapewne tego byście nie chcieli. I tu możemy sobie przejrzeć i sprawdzić aplikacje podejrzane, które mają za dużo dostępu. Agent QuickShare nie będzie podejrzany, Android Auto, no jeżeli używacie, to też nie. Ale niżej rzeczy typu Copilot, którego na przykład nie używacie, ja nie używam, nie chcę, żebym miał dostęp. Na przykład tu naklejki, no żeby naklejki mi tutaj modyfikowały pliki, to tak też średnio. Zresztą nie używam tych naklejek, więc niepotrzebne.
Także każdy niech sobie przejrzy i zobaczy. Szczególnie warto zwrócić uwagę na aplikacje, które na przykład w nazwie będą miały właśnie Android. I takie aplikacje lubią być czasami wirusem. Bo jak jakaś aplikacja będzie miała w nazwie Android, serwis, coś tam, coś tam z jakimś I D, no to każdy powie, spoko, przecież to jest proces telefonu. No i o to właśnie chodzi, że nie do końca zawsze może być to proces z telefonu. Więc o tym myślę będzie też osobny film. A jak wspomniałem, chcecie coś szybciej, więcej treściwej wiedzy, to w e-booku na dole jest. Także myślę, że to na tym możemy zakończyć i ten temat na pewno jeszcze powróci. Więc to by było na tyle. Korzystając z okazji, dziękuję za wszystkie subskrypcje, lajki, komentarze, bo jest tyle tego, że styczeń i luty to na razie są rekordy, których nigdy na YouTubie w sumie nawet nie miałem. Więc bez zbędnego przedłużania, do zobaczenia w kolejnym odcinku.